Sukces sportowy. Agata Abramowicz. Agata Abramowicz jest studentką Uniwersytetu Ekonomicznego. Nominowana w kategorii Sukces sportowy jest prawdziwym przykładem na to, jak wiele można zdobyć dzięki intensywnym treningom i wielkiej wytrwałości. Jest mistrzynią świata Spartan Race, cyklu biegów przeszkodowych o niezwykłym stopniu trudności. Tytuł zdobyła na Islandii, a w swoim codziennym życiu dobitnie pokazuje, że żadna przeszkoda nie jest jej straszna.
Z racji, żeby nie było za nudno, wybrałam biegi przeszkodowe. I takim chyba najbardziej spektakularnym osiągnięciem w moim życiu były Mistrzostwa Świata na Islandii, które odbyły się w grudniu ubiegłego roku. Bieg liczył dwadzieścia cztery godziny, liczył się przebyty dystans, oczywiście w międzyczasie trzeba było pokonywać przeszkody. No i naprawdę było to bardzo ciekawe doznanie.
Teraz Agata Abramowicz planuje obronić tytuł Mistrzyni Świata. Rafał Omelko, doktorant Wrocławskiej Akademii Wychowania Fizycznego, nominowany w kategorii Sukces sportowy. To właśnie on był w zespole polskich sztafecistów, którzy w biegu cztery razy czterysta metrów w Birmingham w dwa tysiące osiemnastym roku ustanowili niezapomniany rekord świata. Nominowany w kategorii Sukces sportowy stał się obiektem zbiorowego podziwu i dumy wszystkich Polaków i poruszył ich wyobraźnię. Udowodnił, że nie ma rzeczy niemożliwych.
Dla mnie na pewno było to duży krok do przodu, jeśli chodzi o moją karierę, bo yy, był to pierwszy tak ważny sukces na taką skalę i myślę, że właśnie zaistnieliśmy też w szerszej świadomości nie tylko tych kibiców lekkiej atletyki, którzy śledzą ją na co dzień i kibicują, ale również przeciętnego Polaka pod telewizorem. No był to ogromny sukces dla nas, nie ukrywam, że też no, nie spodziewaliśmy się tego, ale, ale myślę, że takie właśnie sytuacje się w sporcie zdarzają i przez to no, są piękne i kibice dlatego właśnie lubią oglądać zawody i, i, i cieszę się, że ta lekka atletyka z roku na rok zdobywa coraz szersze grono kibiców i, i też nasz poziom sportowy rośnie dzięki temu.
Sofia Ennaoui. Nominowana w kategorii Sukces sportowy, Sofia Ennaoui to jedna z największych gwiazd polskiej lekkoatletyki. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zdobyła srebrny medal Mistrzostw Europy oraz podczas odmiany halowej. Jest zawodowym żołnierzem oraz studiuje na Wrocławskiej Akademii Wychowania Fizycznego. Teraz przygotowuje się do Mistrzostw Świata, gdzie ma szansę powalczyć o medal. Jest bardzo dumna z nominacji w konkursie Młode Talenty.
Dla mnie przede wszystkim jest to ogromne wyróżnienie. Nie spodziewałam się, że jako mieszkanka Wrocławia tak naprawdę mieszkam tu dwa lata, będę nominowana do tak, do tak wspaniałej nagrody i to tak naprawdę wszystko dzięki uczelni, na której w tamtym roku zaczęłam e, studiować.